Pani Elżbieta Niczyporuk,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
pedagog, ja przede wszystkim pedagog, ale mówimy dzisiaj o złotych talentach, a więc taka przewodnicząca jury, juror w tym konkursie, to jest konkurs Festiwal Złoty Talent.
Tak. Tak. Tak, to jest Ogólnopolski Festiwal Piosenki Złoty Talent, który składa się w ciągu roku kalendarzowego z kilku edycji online. To jest obecnie właśnie teraz mamy edycję Zaśpiewam Ci Mamo i dziś jeszcze do północy można wysyłać zgłoszenia, więc bardzo, bardzo zachęcam do wysyłania zgłoszeń.
Ale właśnie co ma być w tych zgłoszeniach, bo to też jest ważne.
W zgłoszeniach będzie przede wszystkim oczywiście bardzo proszę, żeby czytać regulamin, bo bardzo dużo jest zgłoszeń.
Jest strona Złoty Talent.
Tak, jest strona zloty talent kropka p l i na tej stronie Państwo tam znajdziecie wszystkie informacje. Najczęstszy błąd regulaminowy to to, że nagranie jest na mikrofonie, a dla nas bardzo ważne jest, żeby to było nagranie jak najbardziej naturalne, dlatego że nie każdy wykonawca ma w domu nagłośnienie, a wiadomo, że nagłośnienie pomaga.
Ale to jest dla młodzieży, do młodzieży skierowany ten festiwal, nie?
Nie, nie, to jest festiwal od, że tak powiem, do szóstego roku życia jest najmłodsza kategoria i w tej chwili najmłodsza uczestniczka ma cztery latka, a y, ostatnia kategoria to jest trzydzieści pięć plus i tutaj bardzo serdecznie zachęcam wszystkie osoby właśnie po trzydziestym piątym roku życia, ale zachęcam też seniorów bardzo, bo jak pokazuje
O.
Ty, możemy jakiś chór stworzymy.
program, no właśnie, zapraszam, jak pokazuje program
Tylko, tylko,
No bo śpiewać każdy może, ja tak
śpiewa,
tak.
śpiewam.
tak, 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 ale chociażby
To jest taka specjalna konkurencja będzie dla Ani, dla mnie.
Mhm.
Dobrze, jeżeli pani pozwoli. Ale pani Elżbieto, ważne to, że podczas takiego, podczas takiego ogólnopolskiego festiwalu wyłapujecie te takie perełeczki, tylko później, później możemy się...
tak,
O,
Te złote talenty.
tak, te złote talenty,
to są, to są z naszego regionu wybitne wokalistki czy wybitni
tak.
Chociaż to jest
wokaliści. O,
To jest
ogólnopolski.
ja wiem, tak.
ogólnopolski, natomiast zwycięzcy poszczególnych edycji będą zaproszeni właśnie do takiego pojedynku gigantów, jak ja to nazywam, czyli będzie już koncert o Grand Prix, konkurs i to będzie na żywo, czyli zwycięzcy wszystkich kategorii w poszczególnych edycjach, więc to będzie święto muzyki. Tutaj u nas w Lublinie już, tak, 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 oczywiście.
Ale to będzie w Lublinie, no właśnie.
To już będzie w Lublinie.
No ale w jury też są, dzisiaj niestety nie mogli, bo są zajęci.
Tak, niestety nie mogli, ale serdecznie pozdrawiam Łukasza i Kasię.
Tym bardziej dziękuję, że pani przyszła, pani Elu.
Łukasz Jemioła jest również ze mną w jury i Kasia Mach, którzy będą razem ze mną właśnie podejmować decyzję co do podziału tych najwyższych trofeów.
Dzisiaj jest Światowy Dzień Sztuki.
Tak.
Um, muzyka jest sztuką.
O tak. I jest kobietą.
Talent, o talent trzeba dbać. Trzeba go pielęgnować, chuchać, dmuchać, ale też i rozwijać.
Zdecydowanie.
Pani pracuje z młodzieżą.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
Zresztą y, też mamy uczniów tutaj, czasami gościmy na naszej scenie pani uczniów wybitnych.
Dziękuję.
Talent to jedno, pani Elu, ale praca to drugie.
O tak, bardzo ciężka praca. Oczywiście, że bywają, zwłaszcza jak są to maluszki, takie powiedzmy jak ta dziewczynka, o której wspominam, czteroletnia, no to tutaj jeszcze jako takiej wielkiej pracy nie możemy wykonywać. Natomiast jeśli zaczynamy pracę, tak jak właśnie pani wspomina tutaj, myślę, że pani mówi o Dominice Matysik, która zaczęła ze mną pracę od szóstego roku życia i to z każdym rokiem jak gdyby widać efekt tej pracy.
Tak, tak.
No i dziś no, naprawdę jest absolutnie wybitną wokalistką.
Czy pani od razu, przepraszam za to pytanie, ale to, to rozpozna talent i złoty talent da się rozpoznać od razu?
Po nagraniu, które otrzymujemy, bardzo dużo już można powiedzieć o wykonawcy. Bo jeśli takie nagranie, które robi się w warunkach domowych, czyli takie no bardzo komfortowe, jest nagraniem bardzo takim wynikającym ze stresu i to widać, że dziecko na przykład, czy osoba nagrywająca jest bardzo spięta, jest problem dykcyjny, problem z oddechem, który bardzo często właśnie towarzyszy stresowi, no to wtedy na żywo może być źle, że tak powiem, bo to już wtedy zderzamy się z autentyczną publicznością.
No, no właśnie, ale po to wykonujecie Państwo ta karta, katorżniczą pracę, żeby to wszystko wyeliminować i później, żeby były tak jak te właśnie na, nasza wyjątkowa przecież ta młoda dama
Tak, tak, tak.
Dominika, tak.
Dominika, która zresztą śpiewa przepięknie, albo no, jest przyjemność jej słuchać.
Dominika, tak, tak, tak. Tak, są takie nagrania, które dosłownie po kilkunastu sekundach, no to już wiadomo, po prostu słucha się tego nagrania i jest takie wow, to jest to.
O, to jest to, to jest ten wyjątkowy talent.
Pro, Pani Elu, za chwilę zaśpiewa dla nas Jacek Musiatowicz i Michał Musiatowicz.
Tak.
Zaśpiewają i zagrają. Ja tylko gdyby pani jeszcze takie informacje porządkowe, organizacyjne a propos festiwalu Złoty Talent w dwóch zdaniach.
Tak, serdecznie zapraszam na Ogólnopolski Festiwal Piosenki Złoty Talent. E, Wszystkie, wszystkie informacje, zarówno jeśli chodzi o regulamin, jak i o poszczególne etapy tego konkursu znajdziecie Państwo na zloty talent kropka p l, na Facebooku, na Instagramie. Serdecznie zapraszam.